Przywiozłem sobie właśnie kolejne papużki faliste, młodziutkie z tego roku. Także o, widać jeszcze nawet ten niebieski samczyk, może go tak pokażę bliżej nieco. Chociaż widzę, to ostro się łapie na druty, nie na ptaszki, więc się odsunę. Ciemny dziób jeszcze ma, jeszcze dopiero ten dziobek tak się wybarwia, także młodziutkie. One są, tu mam tylko 7 sztuk, nie ma ich za wiele, tyle akurat było u tego pana, więc tyle od niego zabrałem. Z trzech gniazd. Nie, to wszystko nie jest na szczęście z jednego, jest z trzech różnych rodzin, że tak powiem. Aczkolwiek podejrzewam, że i tak to wszystko potem było wcześniej gdzieś tam pokrzyżowane. Ale i tak wpuszczę sobie to wszystko do tej woliery. Te ptaki zresztą myślę, że słyszycie w tle, bo tam ich jest chmara, a zależy też mi, żeby je właśnie jak najbardziej pomieszać. Co jeszcze pomyślałem? Założę sobie tym ptakom wszystkie znaczniki, po to tylko, że jak będę po prostu je sobie łapał na jesieni, tak jeszcze przed zimą, a zechcę właśnie je sobie zabrać do budynku, bo już będą na tyle dorosłe, żeby mi w zimę się lęgły, to żeby po prostu ich ze sobą nie krzyżować, bo potem na pewno nie będę wiedział, które są które. Tu chciałbym coś pokazać, tu o ten właśnie pierwszy taki niebieski obok tej białej, to widzę, że ma taki, no taką powiedzmy koronkę, nazwać to koronką to ciężko, jest to taki daszek można powiedzieć, ale dlatego, że z tego co się dowiedziałem, tu była po prostu wcześniej parka koroniastych papużek i tak powiedzmy, że gdzieś tam się geny wymieszały, od czasu do czasu rzuca się taki właśnie w gniazdku jeden koroniasty, także tu będzie jeden i tam chyba wydaje mi się, nie wiem czy mi się uda tam sięgnąć, pewno teraz nie pokażę tego, później myślę, zobaczymy, zresztą ja będę je, tak jak powiedziałem, znakował, odsunę się troszkę, bo ja tutaj straszę, będę je sobie znakował, żeby ich właśnie między sobą nie skrzyżować, o to mi głównie chodzi. To może wtedy sobie bardziej je obejrzymy. No, wydaje mi się, że ładne są te ptaszki, takie inne, to są dwa te takie zwykłe niebieskie z ciemnymi plecami, reszta to już widzę takie jaśniutkie, kremowe. No fajne, fajne. Białą mam tam jedną u siebie również. I nie wiem, czy ta biała to samiczka, czy samiec ma jasną tą woskówkę. Wydaje się, że samiczka, natomiast podejrzenie mam, że to jest właśnie samiec, bo tam miałem u siebie w klatce trzy właśnie samczyki, wśród nich ona i jakoś tak się z nimi nie skumplowała. I podobnie mam właśnie żółtą, też z taką jasną woskówką, no jak typowa samiczka, a na pewno samiec, bo widziałem, jak kopulował właśnie z inną samiczką, także tu jeśli chodzi o te białe, jeśli chodzi właśnie o te żółte, to jest tak bardzo, bardzo różnie, jeśli chodzi o określenie płci.
No dobra, przyjdziemy, pokażę tą swoją wolierkę, do której to będziemy wpuszczać, tylko tak jak powiedziałem, najpierw je sobie poznaczę, a potem będziemy je tam wpuszczać. No i już jestem w wolierce ze swoimi falistymi. Widzę, tak się porozsadzały w różnych miejscach. No tak wcześniej mówiłem, bo ja już to na początku maja, no przed tym długim weekendem kupiłem. 20 sztuk właśnie też u jednego hodowcy. Dorzuciłem już do nich 13 sztuk, bo mam teraz w sumie tutaj 33 sztuki, także 13 sztuk obcych w międzyczasie. Dorzucę jeszcze właśnie tych 7. Szkoda tylko, że pary tam mi się wydzierają. Pewno je słychać głośniej jak mnie. Dorzucę 7, będę miał 40 sztuk, także już takie no dosyć pokaźne stadko. Mam nadzieję <clears throat> właśnie sobie od nich pokompletować później kilka fajnych par. Szkoda też, że nie zaznaczyłem tych ptaszków, które tutaj przywiozłem, że mogłem sobie te właśnie 20 sztuk papużek zaznaczyć jednym kolorem wszystkie, żeby właśnie później, jak mówię, odławiając, łączyć to w parki, żeby jak najmniej właśnie było z tych samych, z tego samego hodowcy powiedzmy, bo z tych gniazd to tak ciężko będzie tak trafić. Te, co kupiłem wcześniej, to były z 6 gniazd, bo akurat brałem razem z tym gościem, łapaliśmy, więc faktycznie z 6 różnych klateczek od 6 rodziców, więc tutaj to takie pomieszane było dosyć to dobrze. Ale gdybym sobie pomieszał, zaznaczył, mówię pomieszał, to bym sobie wtedy no nie łączył tych samych, nie? Żeby to jednak te ptaszki się rodziły zdrowe. Tego się zawsze boję, żeby jakoś tak było jak najmniej pokrzyżowanych. Tu właśnie nimfa nam się kręci. Miałem tutaj parkę jeszcze niedawno. Kupiłem parkę. Okazało się, że to są dwa samce. Jeden to od razu, co miał być samiczką, od razu zaczął gwizdać. Szkoda, ten gość akurat pojechał. Zaczął od razu gwizdać, wiedziałem więc, że to jest samiec. A jak zabrałem tego samca, wrzuciłem go do innej wolierki, no to z kolei ten zaczął śpiewać, gwizdać, także już mam też samczyka. Zostawiłem go sobie tutaj, już nie będę do innych mieszał, bo potem go nie poznam. Albo go sprzedam, albo ewentualnie mam tam wolierkę też taką, gdzie mam blisko 20 nimf, to wpuszczę do nich. No zobaczę jak tak to będzie. Na razie nie chcę go tam wpuszczać, bo potem nie znajdę. Nie wiem, czy tu będzie mnie w ogóle słychać. To jest taki hałas od tych papużek, taki świergot, że ja gadam i powiem szczerze, sam siebie nie słyszę.
Dobra, wychodzę. Pokazałem ptaszki. Idę znakować teraz tamte. No i jak wpuszczę, to też pokażę. Mam już znaczniki. No takie akurat złote, to dla papuszki faliste sobie kupiłem już wcześniej. Także takie będziemy zakładać. No i myślę, że bierzemy się za to, także będę łapał po kolei jak leci. Założę rękawice, bo jednak małe małymi, ale będą gryźć. Chodź, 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 mały. No myślę, że tak będzie widać, jak my to zakładamy. No i dobra. Leć, maluszku. No leć, leć. To młode papuszki, jak widzicie, nawet nie uciekają, bo jeszcze się, powiedzmy, że człowieka nie boją. Chodź, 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 chodź. Założyłem takie pancerne rękawice, jakbym miał do czynienia z nie wiadomo jakimi ptakami, ale <laughs> trochę się nam wyrywa. O! Gdzieś nam, a nie wiem, gdzie się potoczyło. Dobra, weźmiemy drugą, bo mi się wydaje, że mam tu pod nogami. Potem się po nią schylę. Załóżmy jeszcze tego. A potem już... Tak się zdaje, a to tymi małymi nóżkami się wierga. No i dobra, będzie następny. Fajnie. Także założę sobie wszystkie. Pomyślałem sobie, że jedną samiczkę sobie odbiorę do swoich. Tam mam, odkładam swoje ze swoich właśnie lęgów samiczki. Także wezmę sobie, już odłożę, bo samiczki po prostu ciężko jest kupić, dlatego sobie odkładam teraz samiczki wszystkie, dlatego że każdy ma samce i chociaż będę miał własne samiczki. My już żeśmy założyli obrączki, nawet jak widzicie, ta ma obrączkę wcale nie ma zamiaru od nas uciekać. No nie boi się.
Normalnie wchodzi na ręce młodziutka papuszka. Te trzy sobie na razie zostawię u siebie, dlatego że no nie jestem do końca przekonany, czy to samiec, czy samiczki. Staram się wybierać samiczki, ale chyba sobie zostawię po to, żeby nam się wybarwiły i wtedy sobie ewentualnie właśnie odłożę. No, złaź, maluszku, ze mnie. Złaź, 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 złaź. Złaź, bo już musimy kończyć.